Naszym gościem jest dziś profesor Grażyna Ancyparowicz, doradczyni prezesa Narodowego Banku Polskiego i była członkini Rady Polityki Pieniężnej do, dopiero co zakończonej kadencji. Witam bardzo serdecznie panią profesor.
Witam bardzo serdecznie pana redaktora, naszych telewidzów, no i wszystkich, którzy mają wiele sympatii dla tego programu Biznes dwadzieścia cztery.
<laughs> Dziękuję. Dziękujemy bardzo. Pani profesor, czterdzieści cztery i cztery dziesiąte punktu to jest ostatni odczyt przemysłowych wskaźników, czy przemysłowego wskaźnika P M I dla polskiej gospodarki. Ja wiem, że to jest co prawda tylko trzysta firm, no ale ta tendencja recesyjna z tego wskaźnika wydaje się być dość wyraźnie widoczna. Przed miesiącem odczyt majowy też był już poniżej pięćdziesięciu punktów. Grozi nam recesja. Ona jest czymś nieuchronnym. Jak będzie wyglądała?
Trudno mi jest jednoznacznie wypowiedzieć się na ten temat, ale na pewno te wskaźniki są niepokojące, dlatego że jak nam P M I spadało powyżej pięćdziesięciu punktów, o, to już było bardzo niedobrze i w Radzie Polityki Pieniężnej pojawiały się wtedy głosy, że może by jednak jeszcze bardziej obniżyć te stopy, prawda? Ja mówię o normalnych warunkach, które były, nie warunkach, które były w czasie kowida, tylko jeszcze przed kowidem. No w tej chwili rzeczywiście nastroje są niedobre, ale mnie się wydaje, że to nie jest tylko kwestia inflacji, bo popatrzyłam dzisiaj na wskaźniki sprzedaży, ceny produkcji sprzedanej przemysłu. No to one są bardzo dobre, one są znacznie powyżej inflacji. Ostatnie dostępne były za maj, to było dwadzieścia siedem z hakiem, więc to jest bardzo wysoka dynamika, jeżeli chodzi o te ceny. One oczywiście przekładają się później na ceny konsumpcyjne, które no też rosną bardzo dynamicznie, jak wiemy. Ja sądzę, że tutaj inne czynniki jeszcze odgrywają rolę na spadek tych nastrojów, na spadek oczekiwań co do przyszłej koniunktury i naprawienia tej koniunktury. Jak będzie, trudno mi w tej chwili, jak powiedziałam, szacować. Wiem tylko, że osiemnastego lipca będzie ogłoszona najnowsza ta lipcowa projekcja. No być może wtedy dowiemy się więcej od ekspertów, tak? Bo ja nie jestem jednak ekspertem w dziedzinie prognozowania.
Jasne.
Są ode mnie znacznie mądrzejsi ludzie, no ale wszystko wskazuje.
Ale ma pani dostęp do nich.
No w tej chwili nie bardzo, dlatego że pewne rzeczy, które przysługują, że się tak wyrażę, Radzie Polityki Pieniężnej, to doradcom już nie. Ale rzeczywiście, jak popatrzymy na to, jak wyglądała sytuacja w przeszłości, to może taka głęboka recesja nam nie grozi, ale na pewno rysuje się na horyzoncie znaczne spowolnienie dynamiki wzrostu.
Rozumiem.
Nie chciałabym tutaj żadnych liczb podawać, no bo, no, bo mieliśmy bardzo dobry pierwszy kwartał.
A co to znaczy?
No i to chyba jakoś tak uspokajało nastroje, ale nie przedsiębiorców, tylko decydentów. No a
Tak, no ale to był taki bardzo dobry wynik związany z tym, że rok wcześniej jeszcze była, e, był lockdown, no więc
z bazą, z bazą. Tak, była głęboka recesja, w związku z tym tak, więc, ale ja patrzę z punktu widzenia tego, jak się podejmuje decyzje polityczne.
jasne.
No więc mnie się wydaje, tak,
Ale pani profesor, bo jest takie pytanie, my mówimy recesja, ale co powinniśmy sobie wyobrazić? Na przykład tacy przedsiębiorcy, przedsiębiorcy, którzy...
ja nie wiem, czy to będzie recesja. Ja nie wiem, czy to będzie recesja. Mnie się wydaje, że to raczej będzie spowolnienie i ono nie powinno następować gwałtownie, ale niestety nastroje przedsiębiorców będą się pogarszały. I w mojej ocenie tutaj bardzo dużo mamy wspólnego z tym nowym Polskim Ładem Podatkowym, bo tak jak ja rozmawiam z przedsiębiorcami, no to generalnie opinie są bardzo negatywne na temat tych propozycji. Ponadto ciągle podwyższa się wynagrodzenia, mamy inflację, a jednocześnie mamy pewne programy interwencyjne adresowane do wszystkich, a potem się okazuje, że ci, którzy naprawdę ciężko pracują i właściwie tworzą ten nasz P K B, to są jak gdyby najbardziej karani. No tak ja to widzę. Oczywiście to nie jest zdanie N B P, to jest moje prywatne zdanie.
Jasne. A czy...
Ja na ten temat pisałam już w styczniu, że ta janosikowa polityka mi się bardzo nie podoba, bo ona w gruncie rzeczy do niczego nie prowadzi. Trzeba pomagać tym, którzy są bezradni. Ale w żadnym wypadku nie można stosować takich rozwiązań powszechnych, jakie są w tej chwili, bo po prostu za dużo złego na jednego, no siła złego na jednego i w tej chwili ja myślę, że właśnie te nastroje przedsiębiorców są właśnie takie, a nie inne, no bo oni też ani nie wiedzą, jak będzie, ani no nie ma, trudno jest coś szacować.
No tak, i takie... Jasne. Pani profesor, a czy, czy ja dobrze odczytuję pomiędzy wierszami tego, co pani profesor mówi, że prywatnym zdaniem pani profesor polityka rządu taka luźna, fiskalna jest czynnikiem, który trochę niweczy efekty działania Rady Polityki Pieniężnej, która podnosi stopy procentowe, zacieśniając politykę monetarną?
Ja tego nie mówię między wierszami, ja to mówię jako osoba, która no oczywiście całe życie siedziałam w finansach publicznych, bo przypominam, że polityka pieniężna to jest też element finansów publicznych i przyznam się szczerze, że jestem głęboko zdziwiona, całą tą polityką fiskalną od samego początku. To nie jest tylko kwestia ostatnich miesięcy, no ale myślałam, że w takiej sytuacji, kiedy mamy rzeczywiście bardzo silne zakłócenia zewnętrzne, chcę przypomnieć, że do dwudziestego pierwszego roku w ocenie Komisji Europejskiej Polska nie doświadczała żadnych zakłóceń ani zewnętrznych, ani wewnętrznych. Sytuacja zaczęła się znacznie szybko, szybko i bardzo znacznie pogarszać w tym roku. Ja przyznam się szczerze, że ta polityka fiskalna, zwłaszcza fiskalna, bo nie chcę mówić o całej polityce rządu, bo niektóre rzeczy są konieczne i niezbędne i na ten temat wolałabym się nie wypowiadać, bo nie jestem ekspertem, ale jeżeli chodzi o politykę fiskalną, to ja od samego początku wyrażałam swoje zdumienie, zaskoczenie, a w tej chwili już wyrażam mój niepokój, bo niektóre decyzje to już nawet nie jest populizm, tylko to jest jakieś takie działanie, które właściwie nie wiem, czemu ma służyć. Naprawdę.
A pani profesor, wakacje, wakacje kredytowe słynne.
No właśnie wakacje podatkowe. No, wakacje kredytowe, wakacje podatkowe i jeszcze parę innych wakacji. Podnoszenie płacy minimalnej. Ja rozumiem, że jest sytuacja trudna, wszyscy tracimy na inflacji, niektórym jest ciężko powiązać koniec z końcem i te osoby, jak mówię jeszcze raz, powinny dostać pomoc. Mamy instrumenty do tego, mamy znakomitą ustawę o C U S, która no bardzo powoli z oporami, ale jest wdrażana, gdzie rzeczywiście człowiek się może zwrócić do określonego ośrodka i otrzymać tam wsparcie w różnej formie, nie tylko w formie zasiłków. A jednocześnie wprowadza się pewne powszechne programy, które są, no niektóre są kuriozalne. No dla mnie takim kuriozalnym pierwszym programem był program, który polegał na zwolnieniu młodych ludzi do dwudziestego szóstego roku życia z podatku. No przyznam się szczerze, że jak żyję, nie słyszałam, żeby przy podatku dochodowym kryterium był wiek. No ale u nas okazuje się, że tak może być. Ja mogę to tylko tłumaczyć tym, że intencją było jak gdyby zachęcenie młodych do tego, żeby przyjrzeli się dokładnie, jaką teraz mamy znakomitą politykę i jak poprzednio było niedobrze, a teraz jest świetnie. Ale to w ogóle niczemu nie służy. Młody człowiek powinien się od dziecka uczyć, że podatki należy płacić. Można dywersyfikować te podatki, można wprowadzać rozmaite rozwiązania, które będą stanowiły dla tych grup, które trudniej jest jakoś się urządzają w życiu, bo są na początku swojej drogi zawodowej, jakieś preferencje, ale w żadnym wypadku nie można stosować powszechnej ulgi. Ale to był dopiero początek.
Jasne.
Ja już nie mówię o tych innych programach prospołecznych i pronatalistycznych z nazwy, bo ani jedno dziecko z tego tytułu się nie urodziło, przynajmniej w normalnych rodzinach, a rodziny, które są dysfunkcyjne, to jest margines marginesu, więc nie ma o czym mówić. No ale teraz już dla mnie były jeszcze ostatnie dwa programy, właściwie trzy, to są takie, że ja szczerze mówiąc w ogóle nie jestem w stanie tego pojąć.
Po pierwsze.
No dobrze, pani profesor, to...
Kwestia tych kredytów. Ja tylko bym chciała zapytać, czy ktoś wytłumaczy mi, w jaki sposób to ma być księgowane, bo z tego, co ja tam oglądałam te ustawy i przyglądałam się im bacznie, to ja nie widziałam żadnych wytycznych, w jaki sposób banki mają księgować te operacje, jeżeli one już rzeczywiście będą przeprowadzane, no bo przecież są pewne zasady prowadzenia rachunkowości bankowej i nic na ten temat do, do końca dzisiaj nie wiadomo, a za chwilę ustawa wejdzie.
Jasne.
Ustawa o tym węglu.
Pani profesor...
Następna. No więc mamy takich mnóstwo kwiatków. Ja tego nie rozumiem.
Jasne. To, to, to co będzie z tą inflacją? Bo no, na przykład ośrodek analityczny mBanku napisał, że widzi pik inflacji, czyli ten szczytowy poziom i że być może to już teraz. A pani profesor myśli, że to już teraz, czy...
Ja bym bardzo chciała, żeby tak było, ale jeżeli będzie kolejny pomysł i komuś coś znowu będziemy fundowali, no bo na razie to mamy tak, po dwieście pięćdziesiąt złotych jeszcze za telewizory, mamy wspierać tych, którzy wykupili węgiel i tam trzeba im będzie zrekompensować straty, mamy gospodarstwa domowe powszechne też, jakaś tam dopłata do nabycia tego węgla.
No tak, ale czy w to wierzymy?
No ja po prostu mówię, nie rozumiem takiej sytuacji, zwłaszcza że to jest finansowane z długu. Ten dług nam rośnie bardzo szybko, bo dla mnie jest kwestią oczywistą, bo wszystkie kraje miały ten problem, kiedy był COVID, kiedy nie było przychodów, kiedy życie gospodarcze zamierało, kiedy była recesja. No w Polsce niezbyt głęboka na szczęście, ale była. Natomiast dzisiaj, kiedy naprawdę gospodarka wróciła na ścieżkę wzrostu i wydaje się, że wszystko jest pod kontrolą oprócz inflacji, kiedy inflacja bazowa po maju wynosi osiem i pół procent po odjęciu cen energii i żywności, więc nie mówmy, że to jest tylko Putino inflacja, czy to jest inflacja spowodowana spekulacjami na rynkach ropy naftowej. Nie, to jest inflacja, która powoduje, którą powoduje właśnie taka bardzo łagodna polityka fiskalna, która w gruncie rzeczy jest potrzebna wtedy, kiedy jest niedostateczny popyt. Ale my mamy sytuację odwrotną.
Jasne.
Przecież wiadomo, że produkcja się załamała w wielu branżach, bo mieliśmy pozrywane te globalne łańcuchy wartości.
No właśnie. Pani profesor,
I co? I teraz jeszcze do, do pieniądze dalej się pompuje w gospodarkę i obwinia się o to Narodowy Bank Polski. No ja nie rozumiem tego zupełnie. To znaczy, mogę to wytłumaczyć, ale nie rozumiem
i tym pełnym, i tą pełną niepokoju deklaracją musimy zakończyć dłuższą rozmowę. Inflacja zrobiła się tak dużym problemem, że nawet ta dłuższa rozmowa okazała się za krótka, więc będzie mi ogromnie miło, mogąc zaprosić panią profesor kolejny raz jak najszybciej.
zdecydowanie. <laughs>
Profesor Grażyna Ancyparowicz, doradca prezesa N B P, była członkini Rady Polityki Pieniężnej.
No, miejmy nadzieję, że